Hejka kochani, witam Was dzisiaj w kolejnym vlogu i serdecznie Was zapraszam do oglądania. Słuchajcie, ja już jestem w połowie ogarnięta, jeszcze wystarczy wysuszyć włoski i się przebrać z piżamy. Dzisiaj czeka mnie sesja zdjęciowa z Lilly, więc nie mogę się doczekać. Sesja będzie o tematyce walentynkowej, więc super. Postaram się tutaj ogarnąć tatę, żeby coś nagrał, żebyście widzieli, jak to mniej więcej wyglądało. Jestem troszkę zestresowana, bo jeszcze nie miałam takiej możliwości pójść z Lilly, a teraz się zdarzyła, także już nie mogę się doczekać. Odzywam się do Was później i mam nadzieję, że za jakiś czas będę mogła się podzielić z Wami tymi super zdjęciami. Słuchajcie, nie wierzę, że jeszcze mi się włosy puszą, jak zrobiłam te olejowanie, więc fajny fakt, jeżeli jesteście zainteresowani olejowaniem włosów, to w poprzednim vlogu będzie wszystko wiadomo, także zapraszam Was tam. Ja właśnie czekam, aż tata wyjedzie z domu i będę wychodzić, bo jeszcze muszę śmieci wynieść. Jedziemy do nich na obiadek, a później tata nas zawiezie na sesję zdjęciową, więc fajnie. No chodź tu, bąbel. Hej! Śliczna jesteś.
Ogida.
A mama jest ładna?
Nie.
<gasps> O, ty zdrajco mały. Ty człowiek rozruba. Czekasz na dziadka?
Nie.
Nie?
Nie.
To ja powiem dziadkowi.
Tak.
Dobra. A ty po śniegu chodzisz? Pokaż, jak chodzisz. O nie!
Kochani, ja dopiero wróciłam do domu, czyli cały dzień byłam poza domem. Byłam na tej sesji zdjęciowej, którą Wam serdecznie polecam. Ogólnie, jeżeli ktoś jest z Elbląga, kto mnie ogląda i się wybiera na sesję zdjęciową, to macie minus 10 do 14 minus 10% do 14 lutego <clears throat> na zdjęcia, więc jeżeli chcecie, to naprawdę warto, fajne zdjęcia. I tam jest 14 zdjęć, 3 zdjęcia wywołane i coś jeszcze było. Dopiszę Wam tutaj, jak znajdę tą ulotkę. Naprawdę fajnie się pracowało. Fajne zdjęcia rodzinne wychodzą. Jeżeli już dostanę zdjęcia do czasu montowania tego vloga, to koniecznie Wam gdzieś tutaj powstawiam i wtedy sobie zobaczycie, jak to mniej więcej wyszło. Ja z Lilly zdjęć jestem mega zadowolona. Lilly w miarę współpracowała, ale wiecie, z niektórymi dziećmi to różnie bywa, więc nie zawsze wyjdą fajne efekty. Ogólnie pojechaliśmy jeszcze do Krzyśka mamy po sanki i wzięliśmy tak, sanki, wzięliśmy jabłuszko i wzięliśmy takie coś, zaraz Wam to pokażę, ja nie wiem, jak to się nazywa, taki ślizg. I słuchajcie, poszliśmy na chwilę zobaczyć, jak to działa na górkę. Jezus Maria, na tych sankach się tak bałam zjechać. Z sanek spadłam, z tego ślizgu nie spadłam, ale myślałam, że nie przeżyję tego, <laughs> także masakra. No i teraz będę tutaj się ogarniać. Mam taki bałagan w domu znowu, że masakra. Ale chyba troszkę zgarnę, a jutro wezmę się za generalne porządki. I tak to będzie wyglądać. O, a tutaj jest ten ślizgacz. On tutaj ma tylko nartę trochę połamaną, ale w sumie przy zjeżdżaniu w ogóle nie przeszkadza. Zobacz, jaka śliczna.
Tak. No. Na baloni śmiałam.
No, miałaś baloniki.
No. I siusiu.
Zobacz, jaka ładna.
No. Kitka.
O, tu zobacz, jaka śliczna.
Kitka miałam tu.
Dwa miałaś kitki, tak?
No. I jęłam.
A tutaj kto?
Mama.
Fajnie, Lila? To jedziemy. Wow. Lila, ty wyszłaś na sanki? Słuchajcie, weszliśmy na sanki, ale jazda. Ja to się boję zjeżdżać z górek, a Lilly chce ciągle na jakichś takich ostrych. <laughs> A ja na takiej najmniejszej zjeżdżam. Machaj wysoko rączkami. <laughs> Fajnie jest na śniegu? Fajnie? Łoba! <laughs> Szybko do mnie! Wytrzeć ze śniegu? Tak. <laughs> Chodź. Ujejku. Jaki niuniuś. Już dobrze? Kochani, wiele z Was pyta się, w jakim stroju najwygodniej ćwiczyć. Mi najwygodniej się ćwiczy w topie, bez rękawów, w takich 3/4 leginsach, które oddychają i w butach. Ja mam tutaj Reeboki, takie classic. One w środku są z taką żelową wkładką. Ale nie musicie się mną sugerować, bo mi jest w tym najwygodniej. Niektórym będzie w dresach po prostu najlepiej ćwiczyć. Także to jest już kwestia indywidualna. Ja właśnie będę tutaj się zabierać za mój trening dzisiejszy. Dziś ma być niezły wycisk, także trzymajcie kciuki. Rozkładam zaraz matę i za chwilę pokażę Wam, na jakim etapie teraz jestem i pokażę dokładnie, które to są treningi, bo wiele z Was pisze do mnie codziennie, pyta. A, i ja ćwiczę w koczku z tego względu, że po prostu nie lubię, jak mi się włosy przyklejają. Robię taką mocną cebulę, żeby tu włosy nie wystawały, ale po prostu tak mi jest najwygodniej. I słuchajcie, kochani, tutaj macie napisane, że jest to wyzwanie 30 dni, dzień 15, teraz mam interwałowy trening turbospalanie, Monika Kołakowska i to jest trening trenuj w domu, to jest ważne, bo już tych wyzwań 30-dniowych troszkę u niej na kanale jest. I po prostu mi najbardziej to odpowiada, bo ćwiczymy od poniedziałku do soboty, ale są wyzwania też, które się ćwiczy tam, nie wiem, 3 razy w tygodniu. Tylko ja po prostu mam teraz dużo czasu, więc wolę zainwestować trochę w siebie, a później najwyżej będę 3 razy w tygodniu, jak pójdę do pracy ćwiczyć, więc no. Słuchajcie, tutaj dla Was przepis dla osób, które lubią takie ala greckie sałatki. To kupujemy gotową mieszankę taką, tutaj z... Nie pamiętam z czym, czekajcie. Dobra, już wiem, to jest mieszanka miks z kalafiorem, ale ogólnie kupuję takie zwykłe bez kalafiora. Ogórek, kukurydza, pomidorki koktajlowe, feta i oliwki. I potem dodajemy do tego sos. Tutaj jest sos sałatkowy francuski, ja preferuję grecki, ale ten też jest całkiem dobry. I go się rozrabia trochę z wodą i trochę z oliwą z oliwek. I słuchajcie, taką sałatkę robi się dosłownie 10 minut. Jest tu feta, ogórek, no wszystko to, co widzieliście, pomidorki. A jeżeli ktoś lubi takie właśnie dania, no to naprawdę polecam, to jest super opcja. Ja uwielbiam tą sałatkę, po prostu uwielbiam i wszyscy u mnie <laughs> ją lubią. Mama to ją w ogóle kocha wręcz. Krzysiek nieraz mi mówi, że o, mam ochotę na tą sałatkę. Ona się bardzo szybko ją robi, tylko jedyne, co jest złe, to po prostu to, że tą mieszankę sałat się kupuje i ona szybko traci ważność, więc trzeba praktycznie, że od razu zrobić. No i ogólnie najlepiej kupić od razu na dwie sałatki, wtedy wszystkie produkty się zużyje, typu kukurydza i na przykład oliwki, bo to zawsze zostaje. Dzień drugi, prawdopodobnie ostatni na śniegu, ponieważ robi się chlapa. Ulepiłyśmy potworzastego bałwana i teraz Lilly próbuje go wziąć na ręce. No spróbuj. No zostaw mu rękę, czemu mu rękę wyrwałaś? No a teraz spróbuj na rączki go wziąć.
Nie.
Nie da się, nie?
No.
A chodź tu powiedz, fajnie jest na dworze, jak jest śnieg?
Nie ma buzi i to sobie nie ma buzi.
Tak?
A ten to.
A pokaż, gdzie bałwanek ma oko.
Tu jest oko.
A drugie?
Tu jest.
Mhm. A gdzie jest nosek?
Tu jest.
A ręce?
Tu ma.
A druga?
Tu jest.
A buzię ma?
No.
<laughs> A czemu mu nosa wyciągasz?
Nie wiem.
<laughs> Opowiedz wszystkim coś fajnego. Powiedz, lubię śnieg.
Lubię się.
Powiedz, lubię jeździć na sankach.
Osianka. Jedzie.
No, tam są nasze sanki.
Siadę tu. Siadę.
<laughs>
Papa. To sobie.
To jak pająk robił?
Tak siedzi. Pająk.
A jak kraby tańczą?
Tak.
No a jak nóżkami robią tak szybko?
Tak lubią.
No i co tam jeszcze powiesz?
Ja mam kocika i to pieroga. Ja mam.
Jogurcika i pieroga, ale nie jadłaś pierogów, co kłamiesz.
O nie. To maybe.
Może mama na kolację pierogi dziś zrobi, co?
No.
Dobra. Ty bałwana lepisz?
Nie. Kotkę.
No bo już popsułaś bałwana, już śladu nie ma. Tak?
No!
<laughs> Słuchajcie, byłam przed chwilą na sankach, rano zrobiłam 2 treningi i idę robić obiad i później nie robię nic. <laughs> Naprawdę, chyba że wieczorem posprzątam trochę i po prostu jestem padnięta już, a dopiero jest prawie 15, więc powodzenia! No a dziś mój obiadzik prezentuje się tak. W końcu zrobiłam ryż, bo ryżu nie jadłam x lat. Ryż jest w sosie meksykańskim i moje ulubione nuggetsy. A tymczasem matka wariatka zrobiła sobie maskę, bo muszę oczyścić skórę, ale tym razem nie wystraszyłam Lilly. Chodź tu do mnie.
Nie boisz się już mamy?
Tak.
A co jesz dobrego? Kulkę czekoladową?
No.
Dobra. To są MMS-y, tak?
Tak.
No to jedz.
Masema.
Ale tak leciutko buźki daj.
Nie. Maska.
Nie bój się, zobacz, ładna mama.
Tak.
Czego się nie zrobi dla swojego dziecka? Powiedzcie mi. <laughs> Ładnie mama wygląda?
No.
Dziękuję. O, już nawet tej pomadki nie ma do ust. A wiesz, że to było do ust? Pomalujesz mamie usta?
To dasz? Tu?
Mhm. Uuu. Jak się czujesz, Lileczko? Kochani, my ciągle leżymy w szpitalu, także wszystko jest bez zmian. Lilly ciągle gorączkuje, nie wiadomo ciągle, co jej tak naprawdę dolega. Wszystkie wyniki krwi i moczu wyszły prawidłowo. Gorączka, jeżeli spada, to później wzrasta znowu do prawie 40, do ponad 39 cały czas. Lilly jest tylko na czopkach przeciwgorączkowych i na kroplówkach, dlatego że antybiotyk jest tu zbędny przy, no po prostu przy tym, że nie wiadomo nawet co leczyć nim, bo jeżeli to wirus, to antybiotyk i tak by nie działał. Widzicie, jak ja wyglądam, już po prostu nie śpię tyle czasu, że masakra. Martwię się cały czas, bo to takie trochę dziwne, bo to już piąty dzień chyba, czy czwarty, jak się utrzymuje gorączka. Jutro powinniśmy wyjść, bo już poniedziałek, a nie wiadomo, czy nas wypuszczą, bo nie zapowiada się na polepszenie. Także nie wiem, mam nadzieję, że się polepszy z dnia na dzień. Lilly dodatkowo wyskoczyło więcej krostek, ma teraz już nad wargami. Wcześniej miała tylko na języku, teraz ma na języku, nad wargami. Mówię ciągle, że boli, także do kitu.
Nie.
Nie. Jak się czujesz?
Dobrze.
Na pewno?
Dobrze.
No cóż. Dobra. W pokoiku na stoliku stało... Co stało?
Jajeczko.
I
Jajeczko.
przyszedł kotek, wypił.
Jajeczko.
A ogonkiem stuk?
Jajeczko.
Przyszła mama, kotka zbiła, a skorupki?
Wróciła.
Przyszedł tata, kotka schował, a mamusię?
Tu wołał.
Pocałował, super. Lilunia. Kroplóweczkę masz?
Tak.
Pokaż, gdzie masz.
Tu mam główeczkę.
Tu?
Tak.
A pokaż rączkę z misiem. Już jutro wyjdziemy do domku, tak?
Ja o sztuki idziemy.
No do szczurków.
I o sanki.
No na sanki, jak śnieg się utrzyma.
No, tu.
Wyślij buziaka. O ile nagród dostałaś. Bo byłaś taką dzielną pacjentką, wychodzimy dziś do domku, tak?
Nie!
No jak to nie? Pokaż, jakiego misia masz. Tu masz misia, ale tu też jest misiu. Super. No i dyplom. Dzień dobry panom. Dzień dobry. Cześć. Dawno się nie widzieliśmy, co? Kto inny o was musiał dbać. No jak się cieszą. Co to za szczurusy? Kochani, nareszcie jestem w domu, wyglądam jak tysiąc nieszczęść, ale to nic. Słuchajcie, ja przyszłam tylko zakończyć vloga, a tak myślę, że w kolejnym filmiku albo nagram też osobny po prostu filmik o pobycie w szpitalu, co tam się dokładnie działo, bo mieliście mnóstwo pytań, słuchajcie, ja nie miałam po prostu czasu wam odpisywać. Napisało do mnie chyba Nie wiem, z 300 osób na Instagramie. Naprawdę było was tyle, że ja poddałam się w odpisywaniu i mówię, dobra, nie odpisuję, bo po prostu to każdy pytał o coś innego albo o to samo. No 1000 takich różnych <laughs> wiadomości, naprawdę byłam aż zdziwiona. Ale dziękuję, że mam wasze wsparcie, że trzymaliście kciuki, żebym wyszła szybko z tego szpitala. No i wyszłam już wczoraj, ale byłam u rodziców na noc, a teraz przyjechałam do domku i tutaj wszystko będę musiała ogarniać, także ja już się będę z wami żegnać. Ten vlog to, o Jezu, to był chyba najdłuższy mój vlog w życiu. <laughs> Także mam nadzieję, że docenicie, to dacie łapkę w górę i że zobaczymy się w kolejnym filmiku, także pa pa.